Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale. A dzisiaj z cyklu wycieczki podróże jedziemy do Leerdam, czyli wycieczka po Holandii. Witam się z żoną. Dzień dobry, żono.
Dzień dobry.
Witam się z żabką. Dzień dobry, żabciu.
Dzień dobry.
Ruszamy w poszukiwaniu polskiej ławki w Leerdam. Także serdecznie zapraszam i oczywiście zapraszam także na playlistę Polskie Ślady w Holandii. Ten film także tam umieszczę, ale tam jest też więcej filmów. No i zapraszam na tą playlistę, a teraz ruszamy. Mamy malutki problem z dojechaniem do naszej ławeczki, co, żabciu?
E, tak, bo jesteśmy gdzie jakiś...
Na Lingedijk. A Lingedijk jest, ło, to, to będzie chyba miało kilka kilometrów. No i teraz szukaj wiatru w polu, ale powolutku tutaj musimy w nawigacji jeszcze raz pisać. Hoek, jak to się nazywa ta ulica? Hoek Zuid,
No tu przy Hoek, Hoek Zuid Hollandweg, ale, ale tu patrzę, że tutaj jest Zuid Hollandweg.
Hoek Zuid Hollandweg. Także,
To jest taka jest.
także na spokojnie. I co? No musimy powiedzieć, że jesteśmy w... To jest prowincja Utrecht. Leerdam słynie ze swojego sera i z huty szkła. Jest tu także Muzeum Szkła. Także dosyć ciekawe miasteczko. No powoli musimy ogarnąć tą ulicę i zmierzać właśnie do naszego celu.
Tak.
Muszę powiedzieć, że jest nie za ciepło, pięć stopni Celsjusza i pada, ale gdzie jesteśmy? Na skrzyżowaniu ulic, główna ulica Zuid Hollandweg, w tamtą stronę Lingedijk od rzeki Linge, a tutaj w tą stronę, w tą stronę jest Kerkstraat, czyli witamy w miasteczku szklanym Leerdam, a obok tego znaku jest nasza poszukiwana ławeczka. Polska ławeczka. Kto ty jesteś? Polak mały. Żabciu, ty umiesz taką pioseneczkę ładną. Kto ty jesteś?
Jesteś Polak mały, jaki znaku, orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz, będę symi, jaki kraj tu nosi ziemi. Rzęsa ziemia, moją ojczyzną, czy są bywa krwią i blizną. Ty ją kochasz, kocham szczerze, a co z... A
Cześć.
A w co wierzysz?
Że w Polski wierzę.
Brawo! Tak, to jest nasza polska ławeczka tutaj w Leerdam, tutaj w Holandii. Nieważne, że jest mokra, ja sobie siadam. Jest to, muszę powiedzieć, że to jest większy projekt tutaj w Leerdamie. Takich ławeczek znajduje się siedemnaście i każda ławeczka jest opisana, podpisana w innym języku. My za chwilę będziemy się kierować w tamtą stronę, czyli do centrum, ale zanim to jeszcze zrobimy, chciałbym wam pokazać może ten wiatrak, a przecież wiecie, że ja mam sentyment do wiatraków. Zawsze blisko centrum lub w samym centrum znajdują się strzałki z charakterystycznymi miejscami danej miejscowości. Jak widzicie, w Leerdam jest kilka takich fajnych miejsc, jak na przykład ym, szklane muzeum, tudzież Aqua Zoo lub jakiś stary kościół, przy którym jesteśmy. Strzałeczka tutaj Grote Kerk jest pokazany. Także dosyć fajne, ciekawe miasteczko. Nam y, jednak chodziło o tą ławeczkę, żeby zobaczyć, a reszta to jest po prostu dodatek do tej naszej wyprawy. Co, Żabciu?
Tak.
Ty się tu bawisz. A tutaj jest y, jakaś kafeteria, a to może zaraz na jakieś fryteczki skoczymy. No to co, nie pozostało nam nic innego, jak tylko się pożegnać. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski wraz z rodziną. Byliśmy w Leerdam, widzieliśmy polską ławeczkę, pochodziliśmy po centrum i tak sobie myślę, że w tych trudnych czasach, a zarazem może i ciekawych czasach nie warto tracić pogody ducha. Jak wiecie, każde miasteczko, każda wioska ma swój niepowtarzalny klimat, także warto zmieniać to otoczenie. Ja się żegnam, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!